Witajcie, ziomeczki! Nie wiem to który, Wojtek to jest dziewiąty, co nie?
10. chyba.
No dziesiąty. W 10. odcinku Minecrafta z panem W.
A mi się wszystko zacięło!
Z panem Waflem.
O nie, już nie.
I Wojtek się zwojtkował. A to jest mój nowy dom, ale wam nie będę go pokazał na razie, bo mi się nie chce, bo chcę Wojtka poszukać.
Ja już idę, ja już widzę, bo widziałem twój... O, jestem przy domu.
Wojtek nigdy nie...
Jestem przy domu, ale to jest...
Wojtek nigdy niczego nie widzi, ziomeczki.
Widzę!
No coś widzi, ale tak mało. Musi do optyka najpierw.
Ha, ha, ha.
Gdzie ty jesteś?
Po drugiej stronie. I parkura właśnie robię. No naprawdę, no oczywiście.
Jak będziesz ty, to ci pokażę mój dom. Wojtek! Wojtek, możesz iść nade mną? Widzisz mnie cały czas?
Widzę twój nick chyba. Ale nie, już idę do siebie już.
I po moim niku ci będę pokazywał, gdzie masz iść, żebym się znalazł w moim domku.
Poczekaj, gdzie ty jesteś? O, jesteś? Dobra, widzę. No tylko, że ja się będę mógł udusić.
Tu na dole. Nie, nie udusisz się. Mi dwa bąbelki zrobią, to tobie tam mniej więcej całe by spadło, wiesz? To szybko będę... O Jezu, przepraszam.
Z miecza. No dziękuję i teraz jestem przy tej twojej starej chałupie.
Nie chciałem, wiesz? Mogłem cię z rączki walić.
No by byłoby lepiej.
Albo z diaksów cię teraz będę walił.
Nie, z rączki. Wtedy mnie będziesz mniej dwa razy mniej zadawał.
Dobrze. Chodź tu, CS-ie.
Di, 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 di. Z rączki miało być.
A ja sobie zrobiłem takiego skina w UTK i jakiś gościu ode mnie skopiował. Zrobił jako swój. Wojtek, ty pierwszy wchodzisz, albo ja pierwszy wejdę, bo to i tak jest obojętnie kto.
Ja pierwszy. Wal mnie z rączki!
Ale weź do góry, płyń!
Płynę.
No płyń!
Wal, wal, wal. O dobra.
Nie jestem, jestem na dole.
<gasps> Jest.
Tylko czekaj, Wojtek, weź na mnie poczekaj. Proszę cię. Proszę cię. Jeszcze?
Au.
A już nie mam walić. Okej. I najlepiej, gdybyś się tu przespał. Tak jest ze mną też oprócz Wojtka.
Martyna, moja siostra.
Ha, ha, ha. I zdradziła się. <laughs>
W sumie to ja ją zrobiłam. Nie.
No Wojtek, weź tu chodź niżej, to jest park, Lino. Nie, ja ci tu nie pozwalam wejść. Ja ci tu nie pozwalam wejść.
Dobra, ale nie wchodzę. Nie jestem w twojej chałupie.
Wojtek! No, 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 nie wolno. Paszą. Paszą mi stąd.
Paszą won.
Wątek moim kotom mówię. Dobra, więc zaczynamy od pokazania. Sypialnia. Pokój gościnny. Jezu, co ja gadam? Pokój sypialniowy, w którym śpią minecraftowe człowieki. Tak. Kuchnia, w którym jedzą minecraftowe człowieki. Schody, to później wrócę. Łazienka, do której sikają i myją się minecraftowe człowieki. Pokój pana Wafla. Wojtas!
Ale ty masz fajną skrytkę, ja takiej nie mam.
No to mój pokój. A to twój. No, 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 nie wchodź do mojego pokoju. A wziąłeś co te?
Tak.
Co ci w prezencie dałem, a narzędzia?
Idę spać, tak. Przecież mam wszystko, patrz.
No to fajnie. Fajnie podobał ci się prezent. No to jest pokój, w którym śpi człowiek pan Wafel, a to jest pokój, w którym...
Nie wchodź, bo ja się myję. Ej, powinieneś drzwi zrobić do łazienki, bo ja się będę mył.
Ale nie, ja nie chcę właśnie, mi się nie podobały drzwi.
Ja się myję.
A to jest pokój, w którym ten mieszka ludź Wojtek.
Hubert, nie wchodź, ja się myję.
Ale spoko, ja teraz pokazuję coś innego.
Myję się.
Tu jest ten stołowy pokój, gdzie się stolnizuje w nim. Jak w ogóle takie słowo jest.
Nie mam. Chyba. Przecież jest stolnictwo.
Bo
Chyba.
Wojtek, weź popatrz na siebie. Czekaj. Ile ci do życia zabrało?
Zero. Jeszcze raz mi walnij. Jedno serduszko, ale mi się szybko leczy. Ale fajny pokój!
Ej, co nie popatrz. Ja tak se robiłem tu i mi się spodobały takie półki, co nie? A w ogóle jakbyście się pytali, skąd wziąłem głowę. Głowę Steve'a bierze się stąd, kiedy ma ktoś skin Steve'a, się zabija go cały czas, to po gdzieś około 100 zabiciach wypada głowa Steve'a, a tak samo z Creeperem. Jest. A innych to ja za bardzo nie miałem.
Bo mnie Hubert cały czas zabijał.
No właśnie. Ale tak w zasadzie to zabijam też sobie tego Steve'a na moim tablecie. Dobra.
O, jest, idziemy spać.
To nocy. Wojtek, nie tu!
Gdzie?
Do swojego pokoju się kładź.
Nie, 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 no. No, no. To mój.
Aha, nie możemy zasnąć, bo nieznajomy Steve Martyński. To mój pokój.
Jestem na innym świecie.
Aha.
Tak?
No.
Nie, jesteś na moim.
Nie, jestem na innym, ja jestem na...
No popatrz.
Pokaż.
No patrz.
Backtalk.
Ja z wami nie będę.
Nie, nie jest z nami, bo miała tylko swoją tabelkę.
Ej, nie, ale... Ej, to czemu on na... Ja
Idź spać!
Ja z wami nie będę grać.
idę spać.
Idź spać, bo Martyna jest hamem i nie chce na niej spać.
Ej, ale my nie możemy zasnąć. No bo ktoś jest na naszym świecie.
Czekaj, ja zobaczę tabelkę.
No na serio, no popatrz.
Steve.
No właśnie. Ej, dobra, to... Ej, to ja wychodzę z gry, a ty jeszcze raz do mnie dołączasz, okej?
Ale poczekaj, nie odłożę do skrzynki.
Ej, ja na Hypixela przez przypadek wlazłem?
I teraz szybko ja śpię, żeby żaden Steve tu nie wszedł.
Ja na Hypixela.
Dobra, teraz nie ma żadnego Steve'a. A ty wchodź szybko, Wojtek. Jezu, ale
Na Steve'a wlazłem! Wyjdź z tego świata!
Z którego?
Z tego twojego, bo ja na twój będę wchodził prawie cały czas.
A, no to masz problem.
weź się trochę tak przymknij. Tak troszeczkę.
Właśnie, przymknij się, Wojtek, słyszysz?
Martyna, ale to jest odcinek Wafla i Wojtka, a ty...
No dobrze, ale ja gram na innym świecie.
To idź na dół.
Nie, bo ja tu siedzę, bo tu jest...
Dobra, więc nie gawędźmy.
Jezu.
Więc ja nie marnując odcinka będę wam pokazywał, co tu dalej jest, ale ja chcę z Wojtkiem to pokazać.
Pan Wafel jest, wchodzę na ciebie.
Jej.
Widzę cię.
Już jest ten dzień, więc wchodź do góry.
O, gdzie schody? Aha.
Rozkazuję ci iść do góry, bo tu są schody.
Ja takie schody do... No, no.
Lodowisko! Wi, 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 wi.
Nie no, spadłem ze schodów, naprawdę. Basen! Plum, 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 plum.
Basen, to jest basen zamknięty, gdy pada deszcz. Bo to jest basen zamknięty, gdy pada deszcz, jakby co.
Lodowisko!
Wojtek, wyluzuj, to tylko lodowisko.
Lodowisko! Lodowisko!
Martyna, no nie przeszkadzaj nam w odcinku.
Uhu!
Mówię tylko, żeby Wojtek wyluzował.
Dobra, tu jest są ten alchemii pokój. Tam jest enchant pokój.
Fajnie zrobiłeś to z tymi głowami.
Wiem, mi się to bardzo podoba. To jest magazynek, nie będę wam w zasadzie pokazywał magazynku. Tu jest, nie wiem, czy Wojtkowi już to mówiłem, ale pokój relaksacyjny. Jak się pół godziny przebywa w takim pokoju, normalnie wam się tak kręci w głowie.
Nie chciało ci się umeblowywać.
Nie, to jest pokój relaksacyjny. Martyna się nabija.
O, ale fajny park linowy.
No Jezu, no. W pokoju
A to jest
Aha, to tędy, którędy ja wchodziłem.
A to jest park linowy.
Oj, sorka. To było sorka, bo chciałem...
Ej! Ty spadnij też, za karę.
Ale mam tak samo ulepszoną?
Tak. Tak, ja skopiowałem twoją zbroję, wziąłem te same książki.
Spoko, to ja może lepiej skończę to.
Masz taką samą zbroję i takie same, popatrz. Ja mam miecz na Smite 4, Unbreaking 3 i Looting 2.
Hubert?
Psik! Nie, nie gadaj. Ciko, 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 cik, ciko.
Co ty na klanie masz?
Tak, wiem, że sobie narysowałem wysypkę.
Tutaj, ile to... Mogę sprawdzić, ile to zabiera tobie?
Co? Mi? Dobrze.
Nie ruszaj.
Pół serduszka.
Pół? A ty mi?
A to jest...
Pokaż mi, pokaż mi.
Ej, a to jest enchantowany na Smite 4, Unbreaking 3 i Looting 2.
Pokaż mi.
Wiesz?
Całe mi zabiera.
A tobie całe nie. Ej, ale ja mam tak samo zbroję jak ty. Bo ja z tych samych książek używałem. Bo chciałem, żebyśmy mieli takie same.
Mogłabyś tak trochę ciszej?
Sorry, ale wyszłam na jakiś Wojtka świat, gdzie jestem pod bedrockiem?
Dobra, weź, teraz my nagrywamy pana Wafla.
To nos się nie przeszkadza.
Martyna przeszkadza. Dobra, i ja wam tu pokażę mój zaje superowy punkt widokowy, żeby nie przeklinać, bo wiecie, jak się przeklina, to niektóre małolaty nie mogą oglądać tych filmów, więc...
Będziesz musiał, Hubert, dać znaczek plus 16.
<laughs>
Albo od 12.
Dlatego nie przeklinam, bo wiecie, małolatów jest dużo, co oglądają mnie, a tak to bym stracił widzów.
Na przykład ja oglądam Werteza i innych tacy, którzy przeklinają, Disowski i ci inni.
No właśnie. Tak ja też oglądam takich, co przeklinają, ale na przykład trzylatki nie mogą przeklinać, bo im rodzice zabraniają.
A gdzie ty jesteś? Tak trzeba tego oglądać.
Tak, tu są parasolki i leżaki, a tu jest basen letni.
Wojtusiu, zasmucę cię, nie jesteś wcale zabawny.
To ty bardziej nie jest. No weź nam nie przeszkadzaj na odcinku.
No co ja takiego robię?
Jesteś nienormalna.
Ja nie robię.
Tak, a tutaj mi kaja. Tutaj. Wojtek, tylko nie możesz z samej góry drzewa skoczyć, bo wtedy byś się zabił. Ja to już testowałem.
LOL, patrz, jestem powieszony na tym, na powietrzu. Patrz, jak to wygląda. Jestem powieszony na powietrzu.
Nie wieszaj się, Wojtek.
Martyna.
Bo będziesz wtedy powieszony.
O, skocznia. Ale
Hopa! Ui!
fajnie Hubert ma ulepszony kilof, bo ma na silk toucha i może trawę kopać i mu trawę.
Ty też możesz. Ty też masz na Silk Toucha, nie?
No wiem, ale ja mam trochę zużyty kilof.
Ja też mam trochę zużyty, popatrz.
Bo ty masz wszystkiego trochę zużytego. Ja od razu ja sobie wziąłem z ramki.
Tak, no bo...
Bo Hubert używał.
No.
Bo nie chciał, żebym miał lepszego od Wojtka. Znaczy nie chciał, żeby Wojtek miał lepszego od niego.
A w sumie wiesz co? Mi ten kilof raz był na wykończeniu, ale dzisiaj jak byłem u babci, to sobie go naprawiłem jeszcze, wiesz? A teraz chodzę do kopalni, bo już widzą, wszystko pokazałem, oprócz tej trampoliny superowej.
Smuteczek.
Dobra, idę. Dwa razy tylko. Nie tyle. Nie ma!
Ale i tak nie tracisz życia. Ale dobra, nie marnujmy sobie zbroi.
Tracę. I mieczy.
No i mieczy. Ale...
W sumie po co to zrobić, jeśli mamy zbroję i jak my spadniemy, to nic nam się nie stanie. Lepiej wyjmijmy normalnie, żebyśmy mieli puste łapki.
Czekaj, ja ci coś pokażę za chwilę. Wojtek!
Gdzie masz trampolinę?
Wojtek, popatrz!
Co?
Hopa! Au.
Co tyle życia ci straciłeś? Gdzie ty jesteś?
No bo to jest mój domek na drzewie, co nie? No domek o mierze 100 na 100 kratek jest na drzewie. Brawo.
Ale wiecie, prawa fizyki są wbrew prawom Minecraft. A teraz idziemy do...
Kopalni.
No, ty w ogóle z fizyki nie znasz.
Do kopalni? Do kopalni idziemy?
Jesteś w szóstej klasie, a jest w pierwszej gimnazjum fizyka.
Do kopalni? Do kopalni?
Tak, do kopalni!
Dobrze, ale w której ty jesteś w klasie, powiedz proszę.
Jestem w czwartej, ale ja chodzę na zajęcia dodatkowe z fizyki.
No i zrób jeszcze...
Ile stowna!
A w ogóle zrób jeszcze znaczek plus 12, to sam nie będziesz mógł oglądać swoich odcinków.
Ile pochodni!
Jak już powiedziałeś, ile masz lat.
Martyna jest rozwścieczona, bo wczoraj jedynkę dostała.
Nie dostałam wczoraj jedynki.
Coś dostałeś w podobnym stylu.
Ej. Co? Ej, nie dostałam ani jednej jedynki wczoraj.
Gdzie tam idziemy? O
No, Wojtek.
A ja wczoraj był mój najgorszy dzień, ponieważ dostałem
tam, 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 tam.
Co?
jedynkę, ale z wagą 1.
Dostałeś jedynkę?
No.
A ja jeszcze w tym roku nie dostałam jedynki, pan od Polaka ci wystawił?
Tak.
A u nas strasznie dużo osób dostało, a w ogóle Wojtek nie dostałam żadnej jedynki, możesz sobie wejść na Librus i zobaczyć.
Możemy tego kopać?
No Wojtek jest w trzeciej klasie. W trzeciej klasie to jest EW.
Dobrze, ale chodzi o to, że ja nie dostałam...
Dobra.
Edukacja polonistyczna.
Ja nie dostałem jedynek.
Nie F. F. Jaki F? Co to ma znaczyć F? Ty mnie bijesz?
Ale fajnie teraz, że nie możemy się zabijać, co nie?
Od początku szóstej klasy nie dostałam ani jednej jedynki.
No ale weź mnie nie bij tak dużo, bo to mnie zabije. Za chwilę zabijesz mnie.
Naprawdę? Ile masz życia?
Mało.
A dobra, nie bijemy się. Ja tylko chciałem tak sprawdzić, sorry. Więc kopiemy. Czekaj, Wojtak. Czekaj, nie kop jeszcze.
Tam?
Nie, Wojtak, tu, chodź tu, chodź tu, chodź za mną. Tu masz pochodnie.
Wiem, wziąłem sobie 31.
Ale to weź sobie więcej jeszcze.
To D27 ja biorę?
Nie, to weź sobie jeszcze więcej. Dużo ci się przyda.
Nie, ty bierz sobie teraz tak.
Raz, dwa. Czekaj, nie. Ja mam na Silk Toucha kilo.
Na 4 rób.
Nie, ja robię na tyle. Raz, dwa.
A poza tym dzisiaj jest sobota, geniuszu.
No, a wczoraj piątek.
Więc jak...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No, a powiedziałeś, że dzisiaj czy wczoraj?
No wczoraj.
Wczoraj.
Aha, no, a tak czy inaczej nie dostałam jedynki wczoraj.
7. Czyli... A gdzie mój kilo?
Tunel na 1 by musiał być, a tu.
Czyli 9.
Tutaj by musiał być tunel na 1, a tu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9.
W ogóle od początku tego półrocza moją najgorszą oceną chyba było 3.
Ja też do wczoraj.
Pochodnia. O, Iron! Ty ile, jakie ty tu masz złoża?
Wiem, że mam duże złoża.
A za co ci pan postawił ten?
Brak zadania domowego. A zgłosiłem.
Aha. Ej, a nam też stawia, znaczy jedynki, ale jeszcze żadnej nie dostałam, o dziwo.
Gdzie kopać?
Chociaż
Tak, Wojtek, ja ci powiem tak. Chodź ze mną. Chodź ze mną. Ja ci pokażę jak.
idę sobie, bo już mi się tu nudzi. Wojtek, wyłączam ci telefon.
Nie wyłącz. Gdzie?
I tu jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9.
Gdzie ty? Postawić ci pochodnie?
Tak, brawo, Martyna nie zamknęła drzwi, ponieważ się na nas rozwścieczyła.
Mogę kopać dalej?
Czekaj, nie możesz. Nie możesz.
Aha, bo ty taki wielki podziemny pokój robisz.
Absolutnie nie możesz kopać jeszcze.
Ty robisz taki wielki podziemny pokój?
I patrz, i teraz w tą stronę, o tak 4, przez cały czas do przodu, ok? Tak cały czas 4 kopiesz. I nie skręcasz, aż się dokopiesz do tego holu mojego, ok? Dobra?
Dobra.
I tak samo zrobię z mojej strony. Tylko żebyś nie skręcił przypadkiem. A myślę, że nie skręci.
No, jestem głupi.
Wiem, że nie jesteś. Ale zależy w jakich sprawach.
Ha, ha, ha.
<laughs>
Ten kilof jest na niezniszczalność, tak?
Nie, on jest na Silk Touch. 1,
No, ale czemu on się prawie nie niszczy?
4, 5, czekaj. 6, 7, 8, 9. Ej, po tym co wykopałem do skrzynki, mój kilof był na połowie wykończenia, wiesz?
No?
No. A ja też kopię się w twoją stronę. Tylko mam nadzieję, że kopiesz tak cały czas 4 na 4. I stawiaj pochodnie, bo to nie chodzi o to, żeby tobie było świetlnie, tylko chodzi, bo tu też będą człowieki chodziły. A człowiek to jest ten człowiek. Aha, czyli chodzili.
Przestawiam.
Już się dokopałeś do holu?
Nie. Kopię cały czas.
Za chwilę się do holu dokopię.
A czemu łopaty na Unbreakinga nie robiłeś? I kilofa też czemu nie mogłeś?
Co to jest unbreaking w ogóle?
Chyba to co... Na pewno to oznacza, że jak coś kopiesz, to wypada ci to samo. Bo to można zobaczyć potem, jakby się kopało.
Nie, Silk Touch to jest to.
No a to silk to.
No.
A unbreaking to nie wiem.
A breaking to jest chyba to, że zadaje obrażenia większe.
Możliwe.
No bo ja mam miecz na unbreaking 3. I ty też masz na looting 4, unbreaking 3. I to drugie 2. Ej, ale nie no. Kilof kończy się po jakimś tam czasie, co nie? Ej, ale ja...
No tak, ale strasznie mało nam tego kilofa ubywa.
Ej, kiedy się dokopiesz do holu, to powiedz. Okej? Ej, ale prawie jesteśmy już przy sobie.
No. Twój nick się cały czas powiększa.
Twój też.
Okej, ja się dokopałem do holu.
Czekaj na mnie. Czekaj na mnie. Ja też do holu chcę jeszcze. Ej, twój nick jest już bardzo duży. A mój?
Też.
Ale jeszcze troszeczkę. Proszę nie odchodź, zaczekaj na biednego wafla. A tu łopaty muszę użyć.
Dlaczego łopatka to diamond shovel? Wiecie, że shovel to jest...
Hej.
A czemu ty moje kopałeś? Dobra, nieważne. Ale bo to jest kopalnia.
Przynajmniej się dokopaliśmy.
Jak sama nazwa mówi, nie powiedziałem tego. Kopalnia tego. Stone'a. Więc Wojtek, wsadzaj sam stone, nie gravel.
Dobra.
Czy tam co to było?
No ale trochę tego się kopię.
Mam jeszcze jakiś stone? Nie.
Ja nie mam, ja mam tylko 4 irony i 4 dioryty.
A to nie wsadzaj. Spoko.
To ile jeszcze kopiemy tuneli?
To jeszcze zje.
Może tam na 7? Tam o, na 7, tam o, tam.
Czekaj.
Torka tam w twoją stronę, tam, tam, gdzie jest ta pochodnia?
To tu 9 trzeba zrobić.
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9. Tak samo tu. Bo jest tak ogólnie to będzie przerwa 7, bo tu te dwa będą, co nie?
To ja kopię w tamtą.
Ty tu? Tylko czekaj. Ja ci zrobię tu te, okej? Żebyś się dokopał do tego, dobra? Wojtak?
Spoko. Nie mów do mnie Wojtek, tylko Wojt.
Ale ja do ciebie po niku mówię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9.
Nie da się zmienić nika podczas gry. Pokażę się da niby zmienić nick podczas gry.
No nie da się.
Właśnie.
Znaczy ja mówiłem, że się da?
Tak.
Kiedy?
Na którymś odcinku albo jak my po prostu graliśmy.
No to może głupi jeszcze byłem wtedy.
Ale na starszej wersji można było.
No tak.
Głupie, że to usunęli.
A ja z tej strony robię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A nie 10, to 9 miało być. I tu sobie gravel stawiam.
Nie grała tylko stone trzeba.
Gravel jest to.
Tak nie trzeba.
Ale ja gravel postawiłem.
A nie, bo stone kopalnia. Dobra, dobra, to gravel stał.
A ja się będę cały czas zbliżał do ciebie, a ty ode mnie oddalał. Ja się kopię do holu, a ty do tego miejsca, co ja ci je wykopałem tam.
No a ile to mniej więcej z kratek?
Nie, to jest tak samo jak do holu, tylko że teraz od holu do tego miejsca się kopiesz.
No serio, dirt. Nie, już dirt.
Ale żwir to łopatą wykop. A później zakop stone'em czy tam czymś innym. Okej?
Żeby to było estetycznie.
A w ogóle ponoć za 2 miesiące ma być nowa wersja Minecrafta.
A na
Komputer.
Android Polsce może i wcześniej.
No, na Android... Nie, no na Android w Polsce może wcześniej nawet. I będą pistony w niej.
I repeatery. A nie, repeatery są w 14, spoko. Bo ja mam 13.
I nie, mi wszystko tu brakuje oprócz tych guardianów, tych strażników. Oprócz pistonów.
No fajnie by było, gdyby drugą rękę dodali.
I oprócz koni, i oprócz koni.
Ale fajnie też by było, gdyby rękę dodali drugą.
Jeszcze brakuje tego endu, co nie?
No, głupie. O, okresu nie ma. Nie.
No oka kresu też brakuje.
Jest, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie, nie ma oka kresu. Mi się miejsce prawie kończy.
Musimy kiedyś zrobić potkę na widzenie w ciemności. Wtedy byśmy mogli kopać, kopać, kopać.
A jak się ją robi?
Nie wiem, potem zobaczymy. W YouTubie.
A w ogóle ja ogłaszam konkurs.
To jaki?
Nie, wymyśl coś.
A nie wiem. Co ja od konkursów jestem?
Tak.
Ja się konkurs nie nazywam.
Ale weź coś wymyśl, Wojtak.
No to kto da chociaż więcej łapek w górę niż jest na innych odcinkach, to Hubert, jak ma kanał, to Hubert da mu 5 lajków. O, będzie fair. O, dokopałem cię!
A jeszcze nie. Już prawie. W sumie nie wiem, czy prawie, czy nie. Nie mam bladego pojęcia.
Patrz, dokopałem się. Mogę to powiększyć na 4?
Nie, ale mi chodziło o to.
Mogę to na 4 powiększyć? Tutaj. Tutaj i tam, i tam.
Nie, nie możesz na 4. Tu nie ma być tak.
Idę ci pomagać.
Właśnie chodziło mi o to. Ten, kto poda liczbę bloków mojego kwarcu.
Ale to trochę kraty.
Oczywiście... Ej, to już prawie jesteśmy. Cześć, Wojtek.
O hej!
Pilar kwarcu. Wiecie, tego jakieś chirlesedek kwarcu. Jakiegoś kwarcu w ogóle. Bez innych bloków. Wygra figurkę minecraftową.
Serio?
No.
To będzie musiał też adres podać.
Tak. I
I będzie musiał napisać w komentarzu.
ja pod koniec odcinka podam nazwę mojego Gmaila.
Ej, właśnie, muzykę sobie puścimy.
Nie! Nie puszczaj żadnej muzyki. Muzykę w kolejnym Escape'ie, okej?
Z Agario puścimy muzykę. Ma fajne.
Nie. Pójdź.
Dobra, to w Escape puścimy następnie. No, a trochę tego stołu. Nie.
Wrzuć. Nie to. Wrzucaj stone'a. Ale już dużo tego jest.
Nie, nie, żadne.
Ale my już kończymy odcinek, co nie? I Escape nagrywamy.
Nie. Chłopie, pokaż ile my to nagrywamy.
Już 27 minut.
Krótko. Do pół godziny. 3 minuty.
Dobra, 3 minuty.
To robimy pożegnanie ładne. Na kilof się wdrapujemy, czy tam obok.
Na kilof się wdrap.
Obok kilofa i łopaty. Ja stoję po stronie kilofa, to po stronie łopaty.
Ej, no akurat, jeszcze się prześpimy, dobra?
Co ty na to?
Nie, ale fajnie takie zakończenie by było.
Takie nocne?
Ciemności, no. Pochodnie można na tym kilofie postawić.
Nie, dobra. Kończymy, dawaj.
Chwilę F5 sobie włączę.
I zbroję ściągnij. Wiem.
Nie, zostało zatrzymane.
Więc do zobaczenia, ziomeczki, w kolejnym odcinku. No i cześć.
Pa!